Cześć kochana i witaj na kanale. W dzisiejszym filmie opowiem Ci o kilku cechach, pięciu, sześciu kobiety, która zawsze dostaje od życia to, czego pragnie, która zawsze dostaje od życia to, czego oczekuje. Ja nazywam się Olimpia Gaia i jestem mentorem kobiet. Pomagam im powrócić do swojej żeńskiej, boskiej mocy i stać się ich najlepszą wersją. Jeżeli to z Tobą rezonuje, to subskrybuj mój kanał. Na początku chcę zaznaczyć coś bardzo ważnego. Istnieją dwa rodzaje kobiet. Jedne to takie, które się sabotują i które odgrywają w swoim życiu rolę ofiary, ponieważ nie są w stanie jeszcze odidentyfikować się od tego sabotującego głosu, głosu przeszłości, głosu podświadomości, głosu, który jest często, gęsto głosem mm, jednego z rodziców, e, głosem, który jest echem traum. I są kobiety, które dostają od życia to, czego zawsze, dokładnie to, czego chcą, dokładnie to, czego od życia oczekują. I teraz tak, te kobiety, które dostają od życia to, czego zawsze chcą, to nie są kobiety, które nie doświadczają słabych momentów, które nie słyszą tego sabotującego się głosu, ich głosu. To nie są kobiety, które, em, które po prostu nie mają tych naleciałości, tych słabszych momentów. To wcale nie o to chodzi. Różnica między jedną a drugą grupą kobiet jest taka, że te, które osiągają, dostają od życia to, co, to czego zawsze chcą, e, charakteryzują je pewne nawyki, charakteryzuje je pewien sposób myślenia, charakteryzuje je pewna dyscyplina. I to jest jedynie ta różnica. Pierwszą taką cechą kobiety, która zawsze dostaje to od życia, czego chce, jest to, że ona po prostu wie, czego chce. Dokładnie wie, czego chce. Musisz sobie wyobrazić, że jak przychodzisz na ten świat, to mówią ci różni ludzie e, z zewnątrz, co wypada, co nie wypada, co wolno, co nie wolno, co się powinno, co nie powinno, co się opłaca, co się nie opłaca. Teraz pytanie, czy ci ludzie są w miejscu, w którym ty chcesz być w swoim życiu? Czy ci ludzie mają te rzeczy, które ty chcesz osiągnąć w życiu? Potem wchodzimy oczywiście w cały system szkolnictwa i tam jesteśmy już dobrze, tam już jest dopilnowane, że myślimy w jeden sposób, co jest możliwe, a co nie jest możliwe w życiu do osiągnięcia. Więc kobieta, która ma w życiu to, co chce, Wyróżnia ją to, że ona dokładnie wie, czego chce. Mimo tego, co mówili rodzice, mimo tego, jak myśli, mimo tego, co mówili nauczyciele, mimo tego, co reprezentowali jej znajomi, ona dokładnie wie, czego chce i nie spuszcza tego celu z oka. Czyli teraz tak, jeżeli ja mam wizję na swój biznes, ja mam swoją misję, żeby pomóc kobietom, tak? To mimo tego, że czasami mam e, wątpliwości i słabsze dni i może nie mam na coś ochoty, może mam ochotę robić coś innego, to nigdy nie spuszczam e, tego celu z swoich oczu. Po, po prostu nie ma takiej możliwości, ok? To jest jedna cecha kobiety, która zawsze dostaje to, czego chce. Pod tą cechę dołożyłabym jeszcze jedną wartość, to jest to, jak ona bardzo w to wierzy. Czyli mimo tego głosu, ona rozumie, że ten głos może się w jej głowie pojawić, ona rozumie, że mm, czym jest ego, jak bardzo sabotuje ego, czym jest strefa komfortu, czym są wątpliwości, ale zdaje sobie sprawę z tego, że życie jest krótkie i życie, mm, e, i życie jest po to, żeby ewoluować. I rozumie, że im bardziej będzie w siebie, że, że wiara w siebie, wiara w ten swój cel jest jak podlewanie tego celu. Tak? Czyli mamy cel, ustalamy go w swoim umyśle, zaszczepiamy go w swojej podświadomości, nigdy nie spuszczamy go z oczu, mimo że nam powiedzą, że nie da rady, mimo tego, że nam wewnętrzny głos powie, że nie da rady, to jeszcze jest ten magiczny składnik, ta magiczna substancja, jaką jest wiara. I wiarą to jest to, w jaki sposób do siebie rozmawiasz, to jest to, w jaki sposób wyprowadzasz się z tych momentów gorszych, słabszych, e, sabotujących. To jest twoja wiara. Em, czyli ja to robię w ten sposób, że wyznaczam sobie cele, upewniam się, że są moje, upewniam się, że to są naprawdę pragnienia, pragnienia mojej duszy i działam tutaj na tej materialnej platformie, em, uczę się rzeczy, produkuję <laughs> rzeczy, edukuję się, e, stawiam się, pracuję nad nimi. Ja robię to, ja, Olimpia, ale dodaję do tego ten magiczny składnik, jakim jest wiara i tutaj e, różnego rodzaju medytacje, modlitwa, hipnoza, wyciszanie się, spacer, w którym, w którym wyobrażam sobie swój cel i, i jestem własnym cheerleaderem i, i, i dopinguję sobie. Także pierwsza cecha kobiety, która osiąga to, czego chce, ona dokładnie wie, czego chce i nie spuszcza tego ze swojego wzroku i podlewa to magiczną substancją, jaką jest wiara w siebie.
Drugą charakterystyką takiej kobiety, która otrzymuje zawsze to od życia, czego pragnie, jest to, że ona jest po prostu przekonana, ona emanuje energią, ona wie głęboko w sobie, że to jej się należy, że ona jest tego warta. Teraz jaka jest różnica między pierwszym punktem a drugim? Możesz ustalić swój cel i możesz sobie afirmować, to się stanie, to się stanie, to się stanie i się być swoją własną cheerleaderką i liderką, ale jeżeli wewnętrznie masz takie przekonanie gdzieś podświadomie ukryte w tobie, że, które najczęściej wywodzi się z dzieciństwa, że ci się nie należy, że, mm, że wszyscy inni mają lepiej, że jesteś tego nie warta, to to będzie od ciebie czuć i to będzie się przy tobie manifestować. Najlepszą, najfajniejszym przykładem jest na przykład otrzymywanie prezentów. Kiedy mężczyzna przynosi tobie prezenty, bo jesteś boginią i chce ci dać prezent, a ty, a twoja reakcja jest taka, um, no dzięki, nie musiałeś, no spoko, um, albo nieprzyjęcie komplementu i tak dalej. To jest, dlatego tak reagujesz, bo, mm, bo jest w tobie ta część, która czuje się bezwartościowa, która się czuje byle jako i nosisz ją w sobie i ona rzutuje jak projektor na różne aspekty twojego życia, okej? I teraz fizycznie w materialnym świecie, jeżeli ja ci daję prezent, a ty w taki sposób reagujesz, to ja już nie mam ochoty ci nic dawać, nic dostarczać, nie mam ochoty ciebie wielbić jak boginię, jako mężczyzna, więc automatycznie nie będziesz dostawała tego, czego gdzieś tam skrycie pragniesz, okej? Ale jeżeli ty powiesz, uuu, wow, dziękuję, mm, a czuję się taka mm, dopieszczona i doceniona, tak? Jakby do, dojdzie do wymiany między wami. Ja tobie prezent, a ty mi swoją słodycz i swoją wdzięczność, to ja jako mężczyzna automatycznie będę chciała ci dawać tych prezentów więcej i więcej, czyli w materialnym y, tutaj wymiarze będziesz dostawała to, czego chcesz. Tylko teraz to nie ma być takie skrycie, chcenie, tylko właśnie ta femme fatale, ta kobieta, która zawsze ma to, czego chce, to ona czuje, że jest tego warta, ona wie dokładnie, że to dostanie, ona wie dokładnie, jak to przyjąć, ona wie, jak dokonać tego energetycznego exchange i to jest, i to tak, to trochę wygląda jak manifestacja, tylko że manif- jest taka różnica, że manif- kobieta, która dostaje zawsze od życia to, czego chce, ona nie chodzi, nie manifestuje. Ona nie musi codziennie pisać, ona nie musi codziennie medytować, ona nie musi sobie powtarzać. Ona tym po prostu jest. Po prostu wykonała wewnętrzną pracę Bo prawda jest taka, że prawie każdy z nas jest gdzieś tam we wnętrzu połamanym, połamany. No hello, żyjemy w takim świecie, który no nie jest przyjazny ani dla kobiet, ani dla bycia wrażliwym, ani dla bycia spontanicznym, ani yy, nie ma czasu w życiu, żeby zastanowić się, czego ty dokładnie chcesz. Więc jak wchodzimy na tą ścieżkę odzyskiwania własnej mocy, to musimy zauważyć te części w nas, które czują się niewarte, które czują się połamane, które czują się pokrzywdzone i nie robić z siebie ofiary, nie popadać w, w rolę ofiary, ponieważ praktycznie każda z nas to ma, tylko po prostu zobaczyć te części i powiedzieć im: okej, widzę cię i ja ciebie teraz przetransformuję i wykonać tą pracę. Także ta różnica, kobieta, która dostaje od życia to, czego chce, zawsze ona tym już po prostu jest. Ona to chce i ona wie, że tego dostanie, ona wie, że jest warta i w ten sposób, e, kiedy rzeczy do niej przychodzą, ona potrafi je przyjąć, ona potrafi wdziękiem lub czymś innym podziękować i tak to e, funkcjonuje u takiej kobiety. Trzecią charakterystyką jest postawa wdzięczności. Kobieta, która dostaje od życia to, czego zawsze chce, jest wdzięczna. I to jest niesamowita postawa, ponieważ to jest w ogóle win-win situation. Możesz otworzyć oczy i być wdzięczna za nowy dzień, za nowe życie. Idąc, kładąc się spać, możesz być, wymieniać sobie, za co byłaś dzisiaj wdzięczna. Możesz żyć w ciągu dnia z taką postawą i cieszyć się małymi rzeczami, być wdzięczna za filiżankę herbaty, za kwiaty, które, pączki, które pojawiają się wiosną. Możesz być wdzięczna za ludzi, którzy Cię kochają, możesz być wdzięczna za swoich klientów, pracodawcy, za cokolwiek. Naprawdę, jeżeli zrobiłabyś sobie taki jeden dzień testu, żeby po prostu być cały czas za coś wdzięczna, od rana, tak? Za, nie wiem, za to, że mam ciepłą wodę, za to, że jem pyszne śniadanie, za uśmiech jakiegoś faceta yy, na ulicy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to będzie Cię utrzymywało w wibracji wdzięczności. I jedno z praw tutaj rządzących w tym materialnym świecie jest właśnie takie, że podobne przyciąga podobne, że wibracja przyciąga wibrację. Więc teraz wyobraź sobie, że kobieta, która zawsze ma to, czego chce, to jest kobieta, która wie, czego chce, wierzy, że to dostanie, ma to w sobie, ma ten program w sobie, ma tą agendę w sobie, ma ten... Um, ma wizję w sobie, ma swoją misję i teraz dokłada to tylko do tego wdzięczność, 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 wdzięczność tu, wdzięczność tam. I życie, rzeczywistość, ta wirtualna, która nas otacza, ta rzeczywistość nie ma wyboru, ona musi dostarczać więcej powodów do tej, yy, do wdzięczności, ok? Ale ponieważ ta kobieta wie dokładnie, czego chce, czyli ten stream, czyli ten kon- ta koncentracja, ona jest ukierunkowana, to ona będzie właśnie dostawała dokładnie to, czego chce.
Taki trik. <laughs> Czwarta cecha kobiety femme fatale, która dostaje od życia zawsze to, czego pragnie, to jest to, że ona nie ma ani wstydu, ani oporu przed tym, żeby powiedzieć to, czego chce, to, na co ma ochotę i to, czego pragnie. I to jest znowu, jeżeli my boimy się, a boimy się odrzucenia, krytyki, że nas ktoś wyśmieje, wolimy się nie wychylać, wolimy nie prosić, wolimy pracować yy, za marne pieniądze, niż pójść po swoje, yy, bo się wstydzimy na przykład po prostu powiedzieć o tym, czego pragniemy. Wiemy, wiemy, jak to funkcjonuje. To ta kobieta, która dostaje to, czego chce, właśnie ucieleśniła tą umiejętność. To jest normalnie skill, żeby mówić to, czego chce i żeby za tym stała ta właśnie energia, taka pewna siebie energia. I to nie może być w takim wydaniu roszczącym, aroganckim. W ogóle chcę, żebyś wiedziała, że wszystkie triki, strategie, myślenie, mindset, praktyki energii żeńskiej, one nic nie mają wspólnego z manipulacją. Oczywiście osoba, która jest em, w środku niepewna siebie, nie zna swojej wartości, projektuje na innych, że oni mają, a ja nie mam, to jak ona zobaczy taką kobietę, która ucieleśniła tego typu energię, to ona powie, a ona jest e, dumna, ona jest ignorantką, ona jest egoistką, ale to wcale nie jest tak. To jest radość, to jest poczucie, że nie masz nic do stracenia, to jest poczucie, że dobrze wiesz, że czego chcesz i po prostu potrafisz to komunikować. Jak możesz dostać w relacji od partnera to, czego dokładnie chcesz, kiedy nie będziesz potrafiła tego wyartykułować? Jak możesz dostać podwyżkę w pracy, kiedy nie będziesz w stanie pójść tam i dokładnie powiedzieć, czego chcesz i dlaczego, i dlaczego ci się to należy i być pewna tego. Także kobieta, która dostaje to, czego chce, to jest po prostu <laughs> dlatego, że ona potrafi to pięknie wyartykułować z dźwiękiem, z pewnością siebie, bez strachu, bez oporu, bez wstydu, po prostu strzela jak z armaty. Puch, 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 puch. <laughs> A piąta cecha kobiety, która dokładnie dostaje to, czego oczekuje, czego chce, czego pragnie, to jest to, że taka kobieta potrafi odpuścić sobie A coś, co nie jest w zgodzie, coś, co nie jest w jednej linii z jej pragnieniami. Czyli wyobraźmy sobie taki przykład, że kobieta chce mieć męskiego mężczyznę, który będzie rozumiał polaryzację, który będzie ją wielbił, ona chce się rozluźnić, ona też chce go kochać, ona chce być w tym boskim, męsko-żeńskim tańcu, ona wie dokładnie, co ma do zaoferowania i tak dalej, i tak dalej. To jest jej pragnienie. Ona wie dokładnie, że tego chce. Wie, że jest tego warta. Wie, że na to zasługuje. Umie to wyartykułować. No ale z jakichś przyczyn jest w relacji, która jej tego nie daje. Powiedzmy, że ta relacja jest wygodna, że ma poczucie bezpieczeństwa, na przykład materialnego, ale że nie ma, że ta relacja w ogóle jej nie daje tego, co pragnie. Więc analogicznie, jeżeli ona zostanie w tej relacji wygodnej, w comfort zone, to ona nie dostanie tego, co będzie, czego naprawdę chce. No nie ma opcji. No chyba że będzie miała kochanka, co jest możliwe, ale może się to <laughs> wiązać z dużym stresem. Więc kobieta, która dostaje to, czego chce, ona potrafi odpuścić sobie, iść przez chwilę przez życie sama, nie sama, bo ma siebie, czyli ma najważniejszą relację w swoim życiu, ale ona potrafi sobie odpuścić, potrafi zrezygnować z rzeczy, z ludzi, z pracy, która nie jest w jednej, w zgodzie z jej pragnieniami. Mm. Ostatnią cechą takiej kobiety będzie to, że ona nie kontroluje ludzi, ani rzeczy, ani rezultatów. Czyli jakby ona jest skupiona na wizji, ona wie dokładnie, że na to zasługuje i na przykład powiedzmy, że porusza się z teraz z tego punktu, na przykład buduje swój biznes online. Nie będę mówiła, co wchodzi w skład budowania <laughs> biznesu online, bo musiała chyba mówić przez dwie godziny, ale powiedzmy, że to jest jej cel, że ona wie dokładnie, że tego chce. No więc ona nigdy nie traci wizji z oczu i cały czas jest we flow, i cały czas jest w ruchu, i cały czas jest w kreacji, i cały czas też jest w odpoczynku, i cały czas tym jest, ale nie sprawdza jak wariatka, czy dostała dwa lajki tu i tam, czy wpadła nowa subskrypcja, subskrypcja. Nie kontroluje rezultatu, nie kontroluje rezultatu trzy D.
Po prostu, jeżeli ona będzie kontrolowała e, ten rezultat, to będzie marnowała swoją uwagę i swoją energię. A jej uwaga i jej energia jest skierowana tylko i wyłącznie na to, co ona pragnie. Jaki by tu jeszcze inny przykład podać? Um, no na przykład powiedzmy, że taka kobieta artykułuje, komunikuje komuś o swojej potrzebie. Tak? Na przykład mówi, o, chcę, żeby sprawy się miały tak i tak. A gościu jej mówi, no chyba cię pogrzało, nigdy czegoś takiego nie dostaniesz. W ogóle z czym do ludzi? To taka kobieta, ona nie, ona nie będzie kontrolowała tego, jak ona wypada w oczach tego mężczyzny. Ona nie będzie kontrolowała tego, jak on o niej myśli. Ona nie będzie go przekonywała do niczego. Ona się uśmiechnie i powie, rozumiem, ale to jest to, czego chcę. I w ten sposób mamy sześć, pięć charakterystyk kobiety, która zawsze otrzymuje od życia to, czego chce. Moja droga, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału, to mi naprawdę pomoże dotrzeć do większej ilości kobiet mocy, wesprzeć te kobiety. Chcemy tworzyć przecież społeczność kobiet, które są w mocy. Od nas wszystko zależy, to od nas zależy, w jakim stanie będzie ten świat. Także bardzo mi tym pomożesz. Zapraszam Ciebie na mojego Instagrama, tam piszę, tworzę na temat żeńskiej energii, komunikacji z mężczyznami, polaryzacji, obfitości i tam też niedługo będę ogłaszać program, program, kurs, mm, <laughs> kurs Kobieta w mocy, ale jeszcze na razie nic nie spoileruję, tylko żebyś wiedziała, że już niedługo on ujrzy światło dzienne. Trzymam za Ciebie kciuki, e, życzę Ci wszystkiego dobrego i do miłego zobaczenia.